Nie pada, to może jeszcze chwilę wytrwamy tutaj w tym względnym spokoju. Proszę Państwa, ja przemówień wygłaszać tradycyjnie już nie będę. Wystawa jest przed nami. Część z Państwa widziałem, że już ją obejrzała. Pozostali Państwo też pewnie za chwilę to uczynią. Tutaj gdzieś z tyłu leżą, widzieliście to Państwo pewnie też, jest bardzo piękna publikacja. I ja myślę, że to jest taka wartość dodana, po raz kolejny zresztą, tym tej wystawie, która jest tu na dziedzińcu przed Pałacem Branickich, towarzyszy owa publikacja. No i myślę, że o ile wystawa jest takim dziełem przelotnym, otwieramy, zamykamy, to co na niej jest, pewnie gdzieś tam pozostanie. No a ta książka, dosyć opasły tom, po prostu będzie i będzie nam służyć wiedzą w niej zawartą. No i bardzo pięknym, myślę, wyglądem, bo to wygląda bardzo ładnie. Dziękuję wszystkim tym, którzy przyczynili się do powstania owej, owej, owej wystawy. Myślę, że to jest taka kolejna, kolejny przykład dobrej inicjatywy. Życzę Państwu w miarę suchego oglądania tego, co mamy tutaj dzisiaj do obejrzenia. I gospodarzom chyba przekażę ten mikrofon.
Dziękuję bardzo, panie prezydencie. Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj przypadł mi zaszczyt e, powitania Państwa na dziedzińcu e, Urzędu Biura Stołecznego Konserwatora Zabytków. Wystawa jest wystawą szczególną, bo pokazuje to, co jest zazwyczaj ukryte. Więźby dachowe, historyczne więźby dachowe umykają najczęściej nie tylko uwadze przechodniów, turystów, warszawiaków, ale także historyków sztuki, nierzadko konserwatorów czy architektów. Więźby kościołów warszawskich, ocalałe więźby kościołów warszawskich to jest coś szczególnego, co pozwala na taką podróż w czasie. Przedstawiamy na wystawie szesnaście obiektów z zachowanymi więźbami. Wystawie towarzyszy także, oprócz wspomnianej już publikacji i tutaj wielkie wyrazy uznania dla zespołu pod przewodnictwem pana Karola Gutmejera, który wspólnie z panią Katarzyną Zawiłą prowadzili tą publikację, także dla pana Piotra Berezowskiego, który był odpowiedzialny za stronę graficzną, czy także dla pani Grażyny Warugi, która dokonała bardzo trudnego tłumaczenia na język angielski w końcu słownictwa fachowego. Wystawie i publikacji towarzyszy także prezentacja dwóch modeli autorstwa pana Jerzego Borwińskiego, dwóch więźb dachowych kościoła Świętego Jakuba na Tarchominie i kościoła Karmelitów na krakowskim Przedmieściu. Ja nie będę przedłużał, gorąco Państwa zachęcam nie tylko do obejrzenia samej wystawy modeli, ale także później Warto także, jeżeli będzie taka możliwość, zobaczenia naocznie, bo jest rzeczywiście obcowanie z więźbą tam, gdzie jest to możliwe, jest przeżyciem niesamowitym i ten, ten namacalny kontakt z fantastycznym rzemiosłem sprzed kilkuset lat to jest coś, co oczywiście robi wrażenie i co zazwyczaj jest z poziomu ulicy zupełnie niewidoczne. Czy... Pan profesor będzie jeszcze kilka
Proszę Państwa, ja jestem na urlopie w tej chwili, ale zostałem poproszony, żeby przyjechać i przywieźć trochę tej suchej pogody. Także spełniłem swój obowiązek. Ze swej strony chciałbym podziękować y, oczywiście wszystkim osobom, y, które były zaangażowane w zorganizowanie tej wystawy, w jej przygotowanie. Y, Szczególnie cieszę się, że ta wystawa jest uzupełniona tą publikacją, która pomimo przelotności wystawy, publikacja pozostanie. A także bardzo się cieszę, że elementem tej wystawy są te dwa modele więźb w skali jeden do pięćdziesięciu. Proszę Państwa, więźby zabytkowych kościołów warszawskich oczywiście są bardzo cennymi zabytkami, a w historii Warszawy, która ulegała tak dramatycznym zniszczeniom, to wydaje się, że cud, że drewniane ustroje przetrwały. Dlatego bardzo się cieszę, że mogliśmy się skromnie przyczynić do zachowania wiedzy, historii i być może wskazania kierunków poszukiwań dla kolejnych rzeszy badaczy. Dziękuję bardzo i zapraszam do oglądania wystawy.